Oto 99 nocy w lesie, ale musimy się chować za tymi potworami, które tam są. Bądźcie cicho, widzowie, cii, cii. Musimy być wszyscy, wszyscy bardzo cicho, cicho. I dobra, widzowie, chowamy się przed nimi. A, żartowałem, żartowałem, zobaczcie, możemy się zmienić w takiego strasznego jelenia. I już nikt nas nie pokona, widzowie, jelo. Jesteśmy razem z nimi, widzowie. Dobra, idziemy na PvP, widzowie. Szybko, wyścig na łapeczkę w górę. Kto będzie, kto pierwszy? Wy zostawcie łapkę w górę i suba teraz. Czy ja dostanę się tam, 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 zobaczcie, widzowie. O tam, tam, właśnie z powrotem na bezpieczną strefę, widzowie. Więc 3, 2, 1, lecimy! Jelo, dobra, lecimy, dobra, lecimy i dobra, zostawiliście łapkę w górę, czy ja dobiegłem pierwszy? Więc doszedłem właściwie, nie dobiegłem, ale dobra. Ale, więc napiszcie w komentarzu, widzowie. A ja teraz lecę szukać innych graczy i będziemy ich straszyć, widzowie. Więc co my tu właściwie mamy zrobić? Jakby po raz pierwszy gram w 99 nocy w lesie, więc nie wiem, co mam właściwie, tak właściwie robić, ale dobra, widzowie. O, jakaś ruina willi. Ciekawe. Więc zrobię sobie eksplorację mapy, widzowie, tak. Eksplorację mapy, bo ja i tak nie wiem, co tu robić. Nie wiem, co tu robić, widzowie, bo nie grałem nigdy w 99 nocy w lesie. Ale dobra, więc szukamy, o, ktoś za nami podąża. Lepiej go przestraszymy. Podąża za nami? What the fuck? Okej, nie wiem, co tu się dzieje, ale dobra, widzowie. Lecimy dalej, jelo! Więc dobra. Więc to jest 99 nocy w lesie. O, mamy tu jakąś zimową mapkę. Zima! Zima jest, a tu lato, mamy lato, a właściwie to już prawie jesień, a tu zima normalnie. Zobaczcie to. Zobaczcie to, jelo. Zobaczcie, jakie ciekawe. Dobra, więc tutaj mgła jest, więc musimy mieć taką kamerę lepiej. No i dobra, widzowie. Więc dobra, widzowie. Więc jakby to jest taka mini, bo to była taka mini eksploracja mapy. A wy, widzowie, jeśli ten film wam się spodobał i jeszcze to nie zrobiliście, to zostawcie lajka, suba oraz komentarz. Nała, nała, widzowie, jelo!